Spróbujmy coś nagrać, najwyżej się skasuje.
To zawsze jak ja rozgrzewkę robię.
<laughs> Nie, ty zawsze robisz rozgrzewkę, kiedy mamy trening.
Nie, bo W ogóle się nawet nie rozgrzewałeś.
Nie, czekaj, to bez sensu. No nie, mam gumy w ręku, to moja rozgrzewka. Dzisiaj wszyscy się źle czują, ja też, ale i tak trzeba ćwiczyć. Przed chwilą za pierwszym razem wyszła mi taka próba ponad minutę, no ale nikt mi w to nie uwierzy, to muszę powtórzyć.
Coś łatwego, kilka presów.
Turn back the time now. You can be yourself once more. Read all the signs now. Is this what you're looking for? Another night, another chase. The music moves through time and space. Turn around and look away. Never stop these foolish games. Another night, another chase. The music moves through time and space. Turn around and look away. Never stop these foolish games.
No, to po to ci dałem telefon.
You ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the On all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Ostatni raz.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head
Ostatni raz i weszło.
Robisz dziś też handstandy?
Też będę robił. Czekaj, pożyczę sobie gumę, dobra?
Spoko. Myślałem dzisiaj na takim obiektywie nagrywać. Tym 0,5. Taki inny jest.
No tak.
Ale chciałem taki minimum.
Nagrywanie rozgrzewki, nasz największy błąd. Jak akurat jak podszedłem, to skończyłeś. Czuję trochę więcej siły do presów niż zazwyczaj, nic mnie nie boli. To porobię sobie takie presy dynamiczne, czyli po prostu do presa i z powrotem od razu. No już miałem z 3 próby stawania jak najdłużej. To raz było ponad minutę i nie nagrałem. Drugi raz było minutę, prawie, bez sekundy. No to teraz już będę bez tego utrzymywania robił, tylko po prostu sam fakt, żeby porobić presy.
Nie chciałem się. Mogę wstać.
Brzoza tu jakieś żelki pozostawiał. Ja dzisiaj żadnej rozgrzewki. Cały trening polega na wyładowywaniu emocji. Dobra, to jeszcze może kilka prób tego presa. Może tak zrobię, że będzie widać, co chłopaki robią w tle. Ale fajny kąt.
Takiego.
Brzoza potrzebował tych desek, żeby się podciągnąć.
Nie, on ciężar sobie wziął.
Powiem.
Nie no, myślę, żeby tego nie potrzebował.
Jak nie?
Wyższy jest ode mnie.
Ty nie wiesz, o co chodzi.
No jak nie wiem, też się podciągałem z ciężarem. No dobra, to ja w tym czasie zrobię sobie po prostu podciąganie, bez muscle-upów dzisiaj. Zwykłe, zwykłe podciąganie.
Skorzystam sobie, póki na razie nie używasz. Coś lekkiego, bo nie mam sił na nic, to te presy.
Ja ci pokażę, o co mi chodzi.
To nie zasłaniaj. Ty nie robiłeś 15 ostatnio?
To jest jeszcze rozgrzewka.
Klapeczki to takie dziadostwo, wyjazd z tym. Nie rozumiem ludzi, co na siłowni chodzą w klapeczkach. To się tak beznadziejnie w tym ćwiczy. Teraz akurat patrzę, jak Grzegorz się podciąga i ustawiam statyw.
Chodzi tak, że stać złapię.
Ale teraz, Brzoza, nie będę cię słyszał i widział, bo jestem skupiony na ustawianiu.
Aha, z takim tym. Z takim bardzo mocnym, z taką nasadą dłoni, nie wiem, czy tak można powiedzieć. Dobra, zaczaję, po co ci to było. No a jakbyś wziął mniejszy drążek, no to byś po prostu haczył nogami.
No.
Dobra, testuję dzisiaj inny obiektyw, czyli ten 0,5. Dobra, trzyma się, ale jest tak na włosku. Jak wiatr zawieje, to od razu telefon się przewróci. Brzoza, jak nabicie?
No, it can't be. He hasn't warped to the bench. That means he's down there, right? I don't know. I don't sense his energy anywhere in the ring. Is it true? Is this really the
Dobra, to teraz salto na główkę. Nie, dobra. Już jakieś pajace.
Prawie to zgubiłem.
Ty stajesz na rękach, będąc chory, a ktoś zdrowy nie chce nawet stać na nogach. Niektórzy woleliby leżeć na kanapie. A mi ostatnio tutaj bardzo wychodziło, jak sam tu przyszedł.
Nie no, to jest zajebiste ujęcie, ja to muszę nagrać. Fajnie to wygląda.
Poczekaj. To ja wbiję i potem ty po mnie, co? Żyję. <laughs> Nie wiem, ale coś mnie tutaj rozbawiło w tym.
Co? Nie dałem ten ciężar, co chciałem.
<laughs>
Miała być rozgrzewka jeszcze.
Jak na taki na targowisku. Kupujcie!
Kupuj ciężary ode mnie, niewierny.
Ale ręce mi się trzęsą. A ty skończyłeś, tak?
No zrobiłem 18,75 na 1.
Myślałem, że dopiero...
Ale ważne, ten ciężar mam przygotowany to.
Przed chwilą Grzegorz zrobił zajebiście, a ja nie nagrałem tego. Ale on ma nagrane. Dobra. Jakby ktoś potrzebował, to Desiek na Insta i zobaczycie, co tam wstawi.
Redukcja jest chuj łatwa.
Ale się zrobiłeś szeroki w obiektywie. <laughs> Stój tak. <laughs> Ja ci powiem, są zalety tego obiektywu. Zaraz zobaczysz.
No bo ciężar utrudnia, nie?
I tak troszeczkę chyba jeszcze od dołu, nie? Ćwiczę 32 razy dziennie, same postępy, nie? Muscle upy 62 razy, 130 pompek na rękach, no deskę to raz stałem tydzień. Daj radę.
Ja dodam tylko tak od kamerzysty taki komentarz, że nawet głowa mu się owalna zrobiła w tym obiektywie.
Ej, to było niebezpieczne. <laughs> Nie. A może o to chodzi, by się nie bać i chodzić po szkle i właśnie wtedy nic ci się nie stanie? A jak się boisz, to ci się wbije szkło?
Iść tak przez miasto.
Przez miasto w boso.
Chciałem pięknie.
Trzeba obaj oznaczyć i macie podwójne zasięgi. Jeszcze mnie.
Jestem zły, bo kurde, myślałem, że będzie fajny trening. Wczoraj miałem zły humor. Wiedziałem, jak to się skończy.
Kiedyś owca to tłumaczył fajnie, że jakbyś się podciągał tak, jakbyś chciał po ścianie, to jesteś blisko drążka i jest łatwiej. A jak się tak odchylasz, jest różnica, nie?
Znaczy no, dźwignia, ale też mięśnie inaczej pracują.
Tak, też inaczej, no wiadomo.
Sporo boczny bardziej pracuje, nie?
Tak.
Ja teraz dwa razy na siłowni byłem na progresie w tygodniu i dwa razy fajne WW mi takie weszło, że zakwasy do dzisiaj mam. Tak się przyłożyłem, taki porządny trening, zrobiłem.
Chcę trochę więcej jeść, żeby trochę więcej, znaczy trochę bardziej nogi rozbudować.
Ja rozbudowałem o dziwo nogi, będąc na tym zerze albo na tej nawet redukcji, że troszkę mi się rozbudowały i wydaje mi się, że albo pamięć mięśniowa, czyli ona działa niezależnie od tego, czy byś, no nie wiem, jakbyś miał kurde 500 kalorii dziennie, to byś nie rozbudował, ale te zero kaloryczne albo lekki deficyt może ci pomóc, jak masz do odbudowy nogi. No jak już chcesz się nadbudować, to no ta no, fajnie mieć więcej kalorii.
No ja nigdy nie miałem dużych nóg, dlatego
Ale moim zdaniem kompozycja... Moim zdaniem to, co Szmeksy mówi, że możesz sobie zrobić rekompozycję i chuj.
możesz zrobić.
Ale nie jest to takie efektywne, to tak jakbyś chciał streamować na słabym kompie.
No nie jest, tylko musisz mieć dobrą objętość przystosowaną i priorytet.
Da radę, ale będzie ci się wyłączał. Patrzcie, musi wyjść za pierwszym. Musi. Musi. Dla mnie jest postępem to, że zrobię jedną pompkę i wrócę i nie upadnę. Dopiero potem się nauczę, tak jak tutaj nasz kolega Grzegorz, co robi już po 10, no jeszcze nie 10, ale jesteś w drodze.
Nie, nie, nie.
Jesteś najbliżej tego celu.
Daleko, daleko, daleko. Ale gonisz mnie.
Ale 5 już miałeś, nie?
Tak. I specjalnie bierze więcej talerzy, żeby wydawało się, że więcej podnosi.
Jakaś taka trochę Devil May Cry, ale suno.
Wszędzie, gdzie jest muzyka, taka muzyka, jakiś Devil May Cry albo Tekken.
A ty grałeś we wszystkie Devil May Cry'e?
Nie, ja tylko w czwórkę grałem. I jeszcze w jednego takiego.
Mateusz, sprostuj mnie, jeśli się mylę, ale najpierw zacznę od siebie. Ja jak podnoszę jakiś ciężar, nawet na podciąganie, biorę jeden talerz, 25 kilo i ćwiczę z tym. A u was zauważyłem, że wy nawet jak na ławę wyciskacie, bierzecie jak najwięcej małych. Specjalnie, żeby więcej się wydawało, czy co?
Bo nie. Nie, ja mam w domu, nie mam w domu piętnastki.
Ale na siłowni też zauważyłem, że jak wyciskasz to
Jak nie masz? Masz w garażu tyle ciężarów jeszcze.
Nie, ale piętnastki nie ma jednolitej. Są po piątce.
Ale mi chodzi, że nawet jak na siłowni widzę, że się podciągacie, to nie masz tak, że bierzesz jeden talerz, tylko bierzesz specjalnie kilka, nie wiem.
I wyciskanie. To dla mnie coś na psychice tak działa, że ja lubię mniejsze krążki niż jeden wielki od razu.
No i wyciskanie czy podciąganie, to samo. Aha.
<laughs> Że wolę dodać sobie, nie wiem, po 60 kilo jak mam, to sobie walnąć, nie wiem, 15-15, to już masz 30, 20, 50 i po piątce.
Ja osobiście po prostu lubię sobie dołożyć po dyszce na sztangę, żeby mieć 40, potem po dyszce, żeby mieć 60 i potem po dyszce, żeby mieć 80. I nie rozkminiałem tego. Na pewno było tak w życiu, że zdejmowałem to, zakładałem dwudziestki, żeby koniecznie były te największe, ale nigdy nie miałem tak, żeby to jakoś... Nie zastanawiałem się nad tym, o.
Nie wiem, ja tak zauważyłem po prostu, nie? Tak zwróciłem to moją uwagę, jakby przykułem.
Ogólnie ja tutaj tak talerzy wziąłem, bo ja sobie powoli progresuję w tym podciąganiu ciągle.
Ciekawe, czy się przewróci telefon. Wymyk jedną nogą, widziałeś to? A jak ten? Jak Hania będzie na kadrze, to co? To specjalnie wiedziałaś, że jest nagrywane.
Nie, dziwne te dipy. Kiedyś nie zwracałem na to uwagi.
Co?
No dziwnie się dipy na to robi. Krzywo tam jest.
Tam na tych. A kiedyś co? Kiedyś miałeś tak, że lepiej je czułeś.
No, a ty?
A gdzie ci się najlepiej robi? Bo ja do tej pory nie umiem miejsca określić, gdzie mi się najlepiej robi.
Też, nie, kompletnie, nie wiem.
Chyba na poręczach tych naszych. Są regulowane. A na innych siłkach no to zawsze musisz wybrać, nie? W Just Gymie to są tylko dwa poręcza.
Ale lepsze są przy tej kolumnie na pewno, nie? Żyrafa.
No, żyrafa, żyrafa.
No.
Zrobiłem dipy przed chwilą, bo Brzoza mnie wkurzył. I zrobiłem 40 na jeden raz. Nie wiem, ale klata się chyba spompowała trochę. To mówi, że co, że ty też byś teraz zrobił? Że się zmotywowałeś?
No i dobra, trzaskamy. Chociaż... To chociaż.
Jak mnie okrążył.
Pozwalam na lekko skracane, nie muszą być takie nie wiadomo jak głębokie. Raz. 5. 10. Polecam trochę przyspiesz. Też ci wyjdą dobrze. 5. 20, dawaj dalej. Tu się szybko człowiek męczy, ale można jeszcze robić, jak poczekasz z 2-3 sekundy. No, dawaj, dawaj. Ile? 25? Jeszcze pójdzie. 3 dychy i jeszcze byś zrobił. Ja zrobiłem takiego momentu, że już nie mogłem. Dawaj, dawaj. Ostatni jeszcze zrobisz na pewno. A, mój ostatni też tak wyglądał. 34?
No coś takiego, ale wcześniej zrobiłem dwie serie, nie?
No, ale podobnie wyszło.
10 kg jakiś ciężar, to jest 10 kg na ileś powtórzeń. I wcześniej 12 powtórzeń, a krótka przerwa dosyć chyba. Byłoby więcej.
Spróbuj presa. A ja teraz chcę wam coś pokazać. Nie interesuje mnie to, czy jestem w tym dobry, czy nie. To jest moja zabawa osobiście. Uważam, że można się czasami pobawić, nie trzeba być we wszystkim najlepszy i pokazywać tylko najlepszych rzeczy. Dobra. Jeszcze raz, bo się nie nagrało, kurwa jego mać. Poczekaj. Dobra, jeszcze raz, bo się nie nagrało. Już nie masz takiej siły do bachlewera?
Kurde, teraz mi coś uciekła siła.
No jak chcesz, to umiesz.
Nie no, dzisiaj już czuję, że wywaliłem się mocno z energii. Tymi dipami.
Rozpierdala mnie to, że my stajemy na rękach i też zaczęli.